Cześć, dzień dobry. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny filmik, w którym przetestujemy sobie pewną rzecz, pewną rzecz, pewien kosmetyk do powiek. Tak, do powiek. I, i są to cienie firmy Ingrid Bali Hibiscus Eyeshadow Palette. Paletka jest moim zdaniem bardzo ładna kolorystycznie. Zobaczcie, jak ona wygląda. Takie ma piękne kolorki. Róże, fiolety i kilka beży. No mam nadzieję, że uda mi się coś wyczarować. Są tak cztery, pięć cieni takich połyskujących. Może to nie są metale, ale jakieś drobinki na pewno w nich widać. Raz, dwa i tylko trzy maty, więc no nie poszalejemy, ale postaram się wyciągnąć z nich jak najwięcej. Mam nadzieję, że się uda. No to co? Przygotuję sobie buźkę. Buźkę, przygotuję sobie włosy. A dokładnie je odgarnę. Ok, mam nadzieję, że nie będą mi przeszkadzały w y, makijażu. Najpierw chciałbym sobie przygotować brwi, bo z nimi mam ostatnio jakoś y, największy kłopot. Po tej laminacji one się tak układają. Y, raz tak, raz tak. A po kąpieli to już po prostu wyglądają strasznie. Naprawdę, jakby je ktoś wytarmosił za wszystkie czasy. I użyję sobie linera od Wibo i Katosu. Tak, ten oto piękny w kolorze zero jeden. No i co, lecę sobie, wypełnię chociaż tutaj te braki, które mam. Tak naprawdę, bo no tak jak Wam mówię, ta laminacja dała trochę w kość tym, tym brwiom. Fakt faktem to na samym początku wyglądało pięknie. Tak pięknie, że ja po prostu byłem zakochany w tym efekcie. No mówię, po kąpieli naprawdę wygląda to mega średnio. Fakt faktem, yy, próbuję je układać do góry, czyli tak jak były po laminacji, tak próbuję je układać. Nie próbowałem jeszcze tego patentu na, na mydło. Nie próbowałem, jakoś się nie mogę do tego zabrać. No może, może kiedyś, może kiedyś go, yy, go wykorzystam, wypróbuję, bo <clears throat> przepraszam, jestem, znaczy jestem, świeżo się obudziłem, wziąłem tylko prysznic i jakoś nie mogę się, nie mogę się dobudzić. Dobra, te brewki jakieś takie fluffy wyszły, takie puszyste, no ale dobra, jakoś mi ten efekt nie przeszkadza. Naprawdę wiecie co, jestem ciekaw tej paletki. Jestem ciekaw tej paletki i powiem Wam, szykuje się małe Q and A. Tak, już jestem w trakcie, w trakcie nagrywek. Jeszcze kilka pytań mi zostało, na które yy, chcę odpowiedzieć, ale szykuję się, więc zaraz po tym wideo szykujcie się na pytania i odpowiedzi. Wy pytacie, ja odpowiadam. Chyba że ja mam pytać, a wy odpowiadacie jak chcecie. Wow. Mam nadzieję, że, że yy, wyjdzie bardzo fajny ten film.
Wow, dobra, kończę praktycznie. Boże, dzisiaj mi tak szybko te, te brwi wyszły, że aż jestem w szoku. Naprawdę w szoku. Nie nagrywam z lampą, bo nie nagrywam po prostu. A słońce za oknem po prostu daje, daje w kość dzisiaj. Raz świeci, raz nie świeci. O, i widać, będę jaśniejszy, raz będę ciemniejszy. No, dobra. Mamy brewki. Ok, mamy brewki. Wyczeszę je sobie tylko do góry. Do góry, do góry, do góry. No jestem ciekaw, co tą paletą uda mi się wyczarować. Nie y, oglądałem żadnych inspiracji na YouTubie bądź na Google'a, więc nie mam pojęcia, jak ta paleta się będzie trzymała. Znaczy, jak będzie się trzymała, jak, jak się nią będzie pracowało. Mam nadzieję, że naprawdę uda mi się z niej wyciągnąć jak najwięcej. Dobra, nałożę sobie korektor od Revolution Conceal and Define w kolorze C jeden. Tak wygląda korektorek. Jest naprawdę całkiem spoko. Tylko minusem jest chyba to, że jest za jasny. Ale może mi się tylko wydawać, bo że jestem spalony, ale nie opalałem się przecież ostatnio, ale fajnie rozświetla tutaj tą y, okolicę pod oczami, więc naprawdę warto jej użyć trochę więcej niż, niż zawsze. Użyję sobie pędzelka od Jazzup, nie mam niestety numerku, ale sobie użyjemy. Użyjemy i rozetrę to ładnie. O, tu bym chciał tą brewkę tak, o. Super, no, jest ok. Ok, korektor użyty. Mam nadzieję, że rozprowadził się w miarę równomiernie. Nie czuję niczego już pod oczami. Tutaj jeszcze ewentualnie taką delikatną, lepką formułę, ale to dobrze, bo cienie się będą miały do czego kleić. Ok, otwieram paletkę i, moi drodzy, potrzebuję teraz puchaty, puchaty pędzelek od Manga z AliExpress i użyjemy sobie tego jasnego, tego jasnego cienia pod łuk brwiowy. Dobra, na razie powiem Wam, nic nie widzę. No, na pierwszy rzut oka nie widzę nic. Mam nadzieję, że te cienie są w miarę napigmentowane.
Zobaczymy po prostu, jak często będę później po nią sięgał, sięgał i tym samym pędzlem wezmę ten, o, ten brzoskwinkowy kolor. Ok. I lecimy tutaj w załamanie. O, no proszę. No proszę. Jednak pigment jest. Aż jestem w szoku po prostu. I to całkiem, całkiem przyzwoity. Paletkę kupiłem w Hebe. Była na promce. Nie pamiętam ceny, ale oczywiście podlinkuję wam, yy, wam ją w, yy, w opisie. Więc jeśli wam się spodobała. Jeszcze była, wiecie co, taka niebieska. Lagun chyba, jeśli dobrze pamiętam. Ale no niestety nie lubię yy, chłodnych, chłodnych cieni. Fakt faktem mam kilka palet, ale jakoś ta przykuła moją uwagę. Róże, fiolety. Ta brzoskwinka jeszcze, no. Coś pięknego. O, ale powiem wam, pigment naprawdę sztos. Naprawdę jestem w szoku. Dobra, zrobimy sobie takie okrągłe to oczko troszkę. Tutaj sobie rozpracuję. U. No nie, wiecie co? Aż jestem w szoku. To jest moja pierwsza styczność z cieniami od Ingrid. Tak jak mówiłem yy, w którymś filmie do tyłu. No i naprawdę jestem pozytywnie zaskoczony. Jestem ciekaw, czy udałoby mi się znaleźć podobne cienie do tego w jakichś droższych paletkach. Dajcie znać, czy macie jakieś porównanie. Jeśli tak, to możecie mi napisać, bo jestem bardzo, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ciekaw. Dobra, mamy. Ej, no naprawdę pracuje się bez zarzutu. Szok, po prostu jestem w szoku. Moi drodzy, jestem w szoku. Wow. I pomyśleć, że jest to paletka drogeryjna. Jestem ciekaw, jak te, jak te błyski. Wezmę sobie troszkę mniejszy pędzel i przyciemnimy tutaj troszkę to oko tym, tym różo, różofioletem. Naprawdę też jest piękny, taka... O Boże, wiecie co? Nawet nie wiem, jak ten kolor może się nazywać. Aż jestem ciekaw. Nie ma nigdzie napisane. A szkoda. Szkoda, a szkoda. Troszkę tu, tu przyciemnimy.
Powiem wam, że akurat jeśli teraz chodzi o ten róż, widzę go tak dosłownie maciupko, maciupko, tak delikatnie dosłownie. Hmm. Dobra, zaraz jeszcze ten, tą brzoskwinkę wypracujemy, rozetrzemy. Ku górze zrobimy taki ala dymek. No na razie, na razie jestem w pozytywnym szoku. Fakt faktem, nie da się stworzyć tą paletką czegoś takiego typu smoky. Musiałbym robić tymi, tymi brokatami, a oczywiście nie chcę takiego efektu metalicznego na, na oczętach. Ale dobra. Okej, na razie mam to, co mam. Wezmę sobie teraz pędzelek od Hulu P trzydzieści sześć, taki, taki puchaty. Jeszcze raz wrócę do tego beżu i zblendujemy tutaj tą brzoskwinkę, żeby wyszła nam taka, taka delikatna chmurka, żeby to przejście było takie naprawdę w miarę, w miarę spoko. Wow, no, no, no. I widzicie, tu mamy te granice takie rozmyte, tutaj jeszcze, jeszcze nie. Więc nakładamy, troszkę otrzepę nadmiar i lecimy, lecimy. Dajcie znać, jakie mieliście jeszcze kosmetyki z Ingrid. No ja tak jak mówię, miałem swego czasu jakiś puder, ale on był tak ciemny. No i pomadkę, gdzieś chyba ją mam, ale taki to jest fiolet, więc bardzo rzadko go używam. I, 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 i tak to nic. Tak to nic naprawdę. Zawsze myślałem, że ta marka jest jakaś gorsza, a tutaj naprawdę szok. Naprawdę jestem w szoku, szoku, szoku. Dobra, użyjemy błysku, tylko błysku którego? Na pewno jakiegoś ładnego, wszystkie są ładne. Chociaż te ciemne odpadają na pewno. To teraz pędzelek Skillsa, taki płaski. Tak, zero czwóreczka. I lecimy, lecimy z tym cieniem. No zobaczymy, czy będzie jakiś błysk, moi drodzy. Aż jestem ciekaw. Szczerze, póki co, taki naprawdę, naprawdę delikatny. I aż to się prawie zlało z tym, z tym różem, który był wcześniej. Nie no, coś się dzieje. Coś się dzieje, to na pewno. Ale nie jest to jakieś zabójcze glow. Więc maty są spoko. No ale te błyski mogliby nad nimi trochę popracować.
Bo są naprawdę trochę średnie. Chociaż zależy, kto co lubi. No ja lubię, jak się świeci. A ci, co lubią taki mniejszy glow, to myślę, że ta paleta będzie dla nich jak najbardziej spoko. To mi coś chyba nie pasuje, ale tak, to jest naprawdę nie najgorzej, moi drodzy. Dobra, użyję sobie, użyję albo użyję tego różu, tylko takim troszkę mniejszym pędzlem. Użyję go też na dolną powiekę. O, coś mi tu opadło, ale nie widzę osypu. Nie widzę osypu, dzięki Bogu, więc... Mm, no, no, no. Na razie, na razie zapowiada się naprawdę bardzo fajnie ta paleta. Naprawdę jestem, jestem w szoku. Dobra, o i ten sam róż daję na trzy czwarte dolnej powieki. Na razie go nie będę rozcierać. Rozetrzemy go tą brzoskwinką. Mamy to. Mamy to. Wracam do tego pędzla, którym nakładałem brzoskwinkę. Otrzepiemy. Rozblendowywujemy. No i jest fajnie, naprawdę jest fajnie. Dołożyłem. Blendujemy drugie oczko, drugą powiekę. Dolną oczywiście. No i myślę, że jest sztos. Biorę mniejszy punktowy pędzelek. Ten akurat mam od Ibry sto trójeczkę. Taką większą kulkę. I nałożymy ten brokatowy, cielisty cień. Nałożymy go tutaj w wewnętrzny kącik. No i się świeci. Naprawdę się świeci. Przyjadę jeszcze tutaj na dole troszkę. No. Teraz to, to się nazywa bling bling, a nie jakieś tam pierdu pierdu. No proszę Państwa, może być. Może być. Ja jestem mega zadowolony. Przejadę jeszcze sobie tym różem. No i to jest, to jest to. To jest to. Nic więcej na razie nie wyciągnę. Tak wyglądają yy, powieki pomalowane tymi cieniami. Myślę, że nie jest najgorzej. Oczywiście zgadnijcie, co nas teraz powinno yy, uratować. No, przykleimy sobie sztuczne rzęsy. sześć D, Mink Hair, Fashion Eyelash, Eyelash, tak. Jakieś lamier. Lamier, tak, lamier. Tak wyglądają rzęski. No i co? Teraz trzeba się trochę Trochę pobawić, ale co? trzy, dwa, jeden. No i co, moi drodzy? Rzęski mam przyklejone. Tak, użyłem, użyłem, użyłem sobie jeszcze tuszu od yy, Pupy Mascara Maxi Volume. Ten piękny, piękny kolorek taki, ni to brzosk-, ta, ni to brzoskwinia, ni to pomarańcza, ni to czerwień. Mega fajna szczoteczka, yy, taka naprawdę yy, dosyć spora. Tusz niestety nie jest yy, wodoodporny, ale mi to naprawdę nie przeszkadza. Na potrzeby filmów czy, czy, czy yy, różnych makijaży. Myślę, że jest naprawdę spoko. Bardzo pięknie rozdziela, podkręca, wydłuża rzęsy. Mua, po prostu petarda. Ok, oczko mamy zrobione. Zaczniemy sobie od buźki. Nałożymy yy, primer od Wet n Wild Matte Matte. Face Primer Matte. Po prostu matte. Myślałem, że coś jeszcze. Wygładzająca baza do makijażu. Tak wygląda. Nałożymy sobie na paluszek trochę i rozprowadzimy po całej buźce, żeby się to fajnie nam trzymało. Tak, będzie się trzymało, dopóki tego nie zmyję, czyli jeszcze myślę, że maksymalnie za jakąś godzinę. No ale spoko. Dobra, pięknie. Pięknie, pięknie. Hmm. Dobra. Moi drodzy, nakładamy podkład. Podkład od L'Oreal True Match Super Blended, Blendable Foundation w kolorze, w kolorze Rose Porcelain. Tak wygląda podkład. Lubię go, naprawdę go lubię, ale nic nie przebije, nic nie przebije mojego y, pięknego i ukochanego Rimmela. Ten naprawdę też ma... O, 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 jak się lejesz, skubańcu. Dobra. Kolorek też bardzo fajny. Bardzo lekka formuła. Pachnie delikatnie, dosłownie bardzo delikatnie, nie tak yy, perfumer, perfumer nie, nie tak jak niektóre yy, podkłady są tak perfumowane, że po prostu można się udusić. A ten jest naprawdę bardzo, bardzo spoko. Ok, nałożyłem trzy pompki. No i niestety mi trochę tego produktu brakło. Dołożymy sobie jeszcze jedną na czółko. Przeciągniemy przez dekolt. Ok, chyba jest spoko. Tak mi się wydaje bynajmniej. Już patrzymy z bliska. Tutaj troszkę. Dodam go sobie jeszcze może trochę, trochę na nos. Albo go po prostu nie, nie będę już dodawać. Nie chcę mieć żadnego ciacha na twarzy.
Okej, okej, mamy to. Mamy to, moi drodzy. Dalej, dalej. Ręka Chrystusia. Pod oczka idzie pierwszy raz użyty Wibo Under Eye Hot Hydrating Setting Powder. W końcu go użyję. Pierwszy raz. Dosłownie pierwszy raz. Uuu, ma takie siteczko małe. Myślę, że, że będzie się lepiej go nakładało. No i dobra. Pędzluś. Pędzluś weźmiemy taki od, od, od Jezap. Nałożymy go sobie tak trochę więcej. Lecimy pod oczka. Raz i dwa. O Boże. O Boże, pachnie. Pachnie, znaczy dobrze, że pachnie, bo gorzej jakby... Znaczy pachnie nie najgorzej, ale jakby śmierdział. Mm. Dobra, zobaczymy. Jestem bardzo ciekaw tego pudru. Pierwszy raz go używam i on ma ponoć mieszane y, opinie. Jestem ciekaw, jestem ciekaw, co ja o nim będę mówić. No to siteczko jest takie mało, mało zachwycające, ale nie narzekam. Dobra, i na całą twarz Maybelline Lasting Fix, ten, ten fioletowy. I ja go naprawdę, naprawdę lubię. Zaraz muszę zobaczyć, jakie tu jest to sito. Aha, tu mi się już porcja sama wysypała. Pędzelek z Jezapa, ten taki skośny, wiem, nie powinienem używać, ale ja używam. I wklepujemy na buźkę. Przeciągniemy troszkę przez szyjkę, przez dekolt. No i spoko. Myślę, że się, że się w miarę to będzie trzymało. Co zagruntuję, to zagruntuję. Okidoki. Bronzer, moi drodzy. Użyję dawno nieużywanego. Fakt faktem to jest nowa, nówka sztuka i jeszcze, jeszcze za, zafoliowana i się będę z nią męczyć. A po drugiej stronie mogę normalnie otworzyć. Ha, ha, ha. Wibo I Just What I Want. To jest y, bronzer w kolorze Sweet Coffee. Jedyneczka. Piękny, piękny, chłodny yy, bronzer. Już Wam pokazuję. Taka miniaturka kosztuje grosze w Rossmannie. Tym samym pędzlem co puder będę nakładał bronzer. Delikatnie się wykonturuje. Chociaż u mnie delikatnie to jest chyba aż za bardzo. W sensie za bardzo. Ja potrafię konturować, konturować. Uwielbiam bronzer, dosłownie. Jeszcze jak jest super. I nie pachnie. Myślałem, że jakoś pachnie, ale nie pachnie. Po prostu zapomniałem.
Yy, zapomniałem o nim tak naprawdę. Leżał, leżał na tym dnie tej szafy. Okidoki, mamy to. Kolejny, kolejny róż. Róż Lovely Natural Beauty Blusher w kolorze zero pięć. Tak wygląda. Wezmę sobie taki ścięty pędzelek. Pacu, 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 pacu. Dosłownie delikatnie. Troszkę na nosek. I okej, mamy delikatny róż. I już, moi drodzy, i już. I użyjemy rozświetlacza, moi drodzy, a rozświetlacz od Wet n Wild E trzysta dziewiętnaście B. Tak wygląda. Piękny, taki trochę różowawy mi się wydaje. Chyba że, że mi się naprawdę tylko wydaje, ale jest piękny. Pędzel z Kiehl'sa. No już po prostu też woła o pomstę do nieba. I... Uuu, uu, jaki glow. Jaki glow, taki różowawy. Ale naprawdę spoko. Naprawdę spoko. Muszę wrócić do... Tu rozblendować, bo coś mi się wydawało, że jest plama. Ale to może mi się wydawać. Piękny, piękny ten rozświetlacz. Wow. No to jestem zakochany. Tak, wiem, mogę trochę przesadzać z tym rozświetlaczem, no ale po prostu uwielbiam, jak się coś świeci. Taka typowa, typowa sroka. Wiecie co, lecimy? Z dekoltem. Tutaj też niech się świeci. Bo co? Jedyne co warto, to świecić warto. Czy świecić warto? Oki, świecę się jak milion dolarów. I zostały nam tylko usta. Tak naprawdę, no i na usta użyjemy tą oto różyczkę. Taką miałem ochotę, taki miałem zamysł. I lecimy. Ona da nam dosłownie delikatny, delikatny kolorek. Mm, pachnie superancko. Taką gumą dosłownie dziecięcą, orbitką. Kupione w Action za pięć ziko po prostu. To był mój deal życia. Wow.
Okej, mamy to. Mamy to. Dajcie znać, jak wam się podoba makijaż. Co sądzicie o tej paletce y, od Ingrid? Bo myślę, że jest naprawdę godna, godna polecenia. Te błyski są trochę słabe, ale myślę, że dla takich początkujących laików jak najbardziej. Dajcie znać, co sądzicie o, o makijażu, bo myślę, że wyszedł całkiem spoko. Rozświetlacz sztos brewki. No, z brew, z brew, z brwi też jestem zadowolony. No, usta będą się delikatnie y, lepić, no bo to błyszczyk. Rozświetlacz ten, wszystko mi się tu podoba. Oczka, rzęsy. Mm. Dajcie znać, co wy sądzicie. Jaka jest wasza opinia. Zdejmę tą nieszczęsną opaskę. Ło. Nieszczęsna opaska. Włosy oszczapiżone. Wow. Wow, wow. Lecimy, lecimy. O. Aha. I będę mieć... Ale mam wisielca. Ha, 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 ha. O. A jak tak damy? Hmm. Nie jest najgorzej, nie jest najlepiej. Dobra. Dobra, to niech sobie oklapnie. No jestem ciekaw tego efektu z tymi oklapniętymi włosami. No do tych, no jak taki Barbie Ken wyglądam. Dosłownie. Wow. Dobra, dajcie znać, co sądzicie o takim makijażu. Czy wam się podoba, czy wyszlibyście na miasto? No na miasto... No ale... Ale do zdjęć. Jestem ciekaw, jak on wyjdzie na zdjęciach. Pamiętajcie, że w linku macie... Yy, w linku w opisie macie linki do Instagrama, do Facebooka. Tam pewnie zdjęcia się pojawią. No jestem, jestem naprawdę w szoku z tego, co wyszło. Jeśli filmik wam się podobał, pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcji kanału. No i co, widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!